Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie.
Maja w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w, Lon- w Londynie urodził się chłopiec, który swoim przykładem życia zmienił serca wielu osób wokół siebie. Carlo Acutis, tak nazywał się ten niezwykły chłopiec, syn Andra Acutisa i Antonii Salzano, włoskiej rodziny, która w tamtym czasie z powodów zawodowych mieszkała w Wielkiej Brytanii. Krótko po tym rodzina wróciła do Włoch, do Mediolanu i tam Carlo, Carlo dorastał otoczony bogatą kulturą oraz tradycy-, tradycją katolicką, choć jego rodzina nie była szczególnie religijna. Carlo był jedynakiem, uwielbiał spędzać czas z rodziną i ze swoją nianią. Lubił bawić się ze swoim dziadkiem. Od najmłodszych lat Carlo interesował się wiarą i odkrywał swoje powołanie do wiary, czym zaskakiwał swoich rodziców. W wieku trzech lat poprosił rodziców, aby wspólnie chodzili do kościoła. Kiedy Carlo miał cztery lata, zmarł jego dziadek.
O, Karla, ty nie śpisz?
Oj, nianiu, dzień dobry, nie śpię. Nianiu, czy mogłabyś mnie nauczyć modlić się do Boga?
Słucham. Oczywiście, nauczę cię modlitwy do Anioła Stróża. Aniele Boży, stróżu mój,
Aniele Boży, stróżu mój,
Ty zawsze przy mnie stój.
Ty zawsze przy mnie stój.
Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen.
Panie, proszę Cię za mojego dziadka. Przyjmij go do siebie jak najszybciej. Bardzo go kocham i chcę, żeby mógł już spotkać się z Tobą w niebie. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a świętość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznej. Amen.
Mamo, dziękuję za pyszny obiad. Cieszę się, że Ci smakuje, synku, najadłeś się? Przyniosę teraz deser. Tak, najadłem się. Mam jedzenie i picie, ale jednak czegoś mi brakuje.
Co masz na myśli, synku?
Mamo, tato, długo się nad tym zastanawiałem i chciałbym przyjąć Pana Jezusa w postaci Komunii Świętej.
Carlo, masz dopiero siedem lat. Chyba potrzebujesz jeszcze trochę czasu, żeby lepiej poznać Pana Jezusa i przygotować się na to spotkanie. Może jeszcze dwa czy trzy lata i przystąpisz do Komunii Świętej razem z całą swoją klasą. Co ty na to?
Dwa, trzy lata. Tato, ja potrzebuję Pana Jezusa już teraz, żeby dał mi więcej siły do życia.
A skąd wiesz, że jesteś już gotowy? To bardzo poważna decyzja.
Bo wiem, że gdy przyjmę Komunię Świętą, Pan Jezus zbliży się do mnie i będę mógł rozszerzać swoją wiarę.
Chodźcie, odpocznijmy.
Teraz możemy połowa?
Nie, jeszcze chwilę.
Grajcie dalej beze mnie, ja idę.
No co ty, będzie nierówny, musisz zostać, no nie?
Carlo, zostań!
Carlo, zostań!
Nie, naprawdę nie. Nie, naprawdę idę za miasto zmęczony, mogłem być rano.
Na mszę to se jutro pójdziesz.
Oczywiście jutro pójdę, ale dziś też pójdę.
Czemu?
Eucharystia jest najważniejsza. Jej się my mamy lepiej niż ludzie dwa tysiące lat temu w czasach Jezusa. Zobaczcie, oni musieli szukać i iść wiele kilometrów, żeby się z nim spotkać. Zobaczyli tylko z daleka. A my każdego dnia możemy przyjąć żywego Boga. Pa.
Naprawdę?
Dla mnie Eucharystia jest moją autostradą do nieba. Pa.
O, ja nigdy tak nie patrzyłem.
Karol naprawdę, naprawdę wierzy w Boga, jak się myśli tak jak on.
A życie mam tylko jeden plan. Chcę zawsze być tam, gdzie jest mój Pan. Do Boga serce
Tu, teraz, kliknij spację.
Dobra, już robię.
Tak, nie, uważaj! U, przegrałaś.
Co następne? Carlo, może ty chcesz? Nie, ja już dzisiaj pograłem.
A co, masz jakieś limity? Rodzice ci nie pozwalają?
Nie, ja sobie sam je ustawiłem, gram godzinę.
Ja też gram tylko godzinę dziennie. Czas, czasami tata mi tego pilnuje, czas, ale czasami się zagapię i to gram dłużej.
Ale ja gram tylko godzinę tygodniowo. Co? Tylko godzinę tygodniowo? A dlaczego? Bo gdy grałem więcej, nie starczało mi czasu na inne ważne rzeczy.
A co może być ważniejsze od tego?
Wolę wykorzystywać swoje zainteresowania w potrzebny sposób i tworzyć strony internetowe o cudach eucharystycznych.
Pewnie, pokaż.
To jest jedna z moich stron internetowych o wszystkich cudach eucharystycznych.
Wow, sam to zrobiłeś? Ale jak i dlaczego?
Tak, zrobiłem to sam i zrobiłem to dlatego, żeby inni ludzie mogli, mogli pogłębiać swoją wiarę w Jezusa i Boga.
Wow, ty chyba naprawdę w to wierzysz.
Tak, naprawdę w to wierzę i chcę, żeby ludzie zapamiętali mnie jako dobrego chłopaka, który pomaga im zagłębiać ich wiarę w Boga.
Zwróćcie uwagę, że kilka osób grało Carla. To jest tak piękna postać, że każdy z nich chciał, z nich chciał się właśnie w tą postać wcielić, bo Carlo Acutis jest tak ważną postacią dla młodych ludzi. Jeszcze raz wielkie brawa, ukłońcie się, usiądźcie. Mhm. Usiądźcie, usiądźcie.